Raz do roku, w pierwszą niedzielę maja, ona wychodzi do nas. Zawsze jest w kaplicy, zawsze czeka na was. A dzisiaj ona przyszła do was, do każdego z nas. Nastąpi teraz modlitwa poświęcenia wina.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, owoc winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Poświęć i pobłogosław, Boże, to wino, które Ci dziś przedkładamy. Niech przez wstawiennictwo Twojej Matki, która w Kanie Galilejskiej uprosiła przemianę wody wino, stanie się ono dla nas środkiem obrony przed chorobami, a chorym ciałom niech przyniesie zdrowie i ulgę w cierpieniu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Nasza Pani Gidelska, zwracamy się do Ciebie. Uzdrowienie chorych, wspomożenie wiernych i pocieszycielko strapionych. W poświęconym winie zanurzamy Twoją łaskami słynącą figurkę, znak Twojej szczególnej wśród nas obecności. Czynimy to w nadziei, że użycie tego wina wraz z naszą do Ciebie modlitwą wyprosi nam Twoje macierzyńskie wstawiennictwo i Twoją dla nas pomoc. Wszystkim, którzy używać je będą z wiarą i przy wezwaniu Twego imienia, uproś Maryjo o zdrowie duszy i ciała, aby głosili Twoją macierzyńską miłość i mnie Twojego i moc Twojego za nami wstawiennictwa. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa.
Moi drodzy, zwłaszcza wy, którzy macie łaskę być kustoszami tej sławnej figurki, którą określamy jako Matkę Bożą Gidelską. Bądźcie pozdrowieni. Bądźcie pozdrowieni pielgrzymi z różnych stron Polski, bo ta Matka Boża Gidelska jest znana. Gdy byłem małym chłopcem, mieszkałem pod Luboniem Wielkim i tam już mama śpiewała mi rano o Matce Bożej Gidelskiej. To była inna melodia niż tu usłyszałem. A później, gdy jako młody ksiądz byłem pod Babią Górą, to też tam ludzie z Orawy dokładnie znali tę pieśń o tym rolniku, który orał i wyorał. I tam, gdzie byłem na parafiach, później w Zakopanem, pod Tatrami, to również dokładnie była znana Matka Boża Gidelska. Ma więc ona wielką sławę i odbiera wielką cześć. Dlatego czuję się bardzo zaszczycony, że mogłem tutaj stanąć w to jej święto i ją uczcić, bo z pielgrzymami nieraz tu przybywałem.
Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
To Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy są wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie Uzdrowiona dusza moja.
Mogę wziąć jeszcze jedną.
Możesz się
Tak, już?
Stawię wam to. Teraz to będzie piekło.
Trwajmy mocni w nadziei, trwajmy mocni w miłości, bo Bóg miłością jest. Bo Bóg miłością jest. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, On puka do waszych serc. Woła świadectwo, skarbem wiary z innymi się dzielą. Nieśmielnością trwajmy mocni w wierze.
Módlmy się. Boże, Ty nas posiliłeś lekarstwem dającym zbawienie. Spraw prosimy, abyśmy doświadczając nieustannie Twojego miłosierdzia, ściślej zjednoczyli się z naszą niebieską Matką i nieustannie wielbili Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy. O Maryja, Maryja, słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, Przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci. Gdy ptaszkowie śpiewają, Maryję wychwalają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. My też zgromadzeni pokłon dajmy Maryi. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. O przedrogi klejnocie, Maryjo, na tym świecie, kto Ciebie ma, ten się Tobą raduje, ach, raduje. Kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje, ach, raduje.